Cześć wszystkim. <clears throat> Mamy końcówkę maja. No i co dalej dzieje się na pasiece? Otóż zrobiliśmy odkłady. To są te odkłady w takich fajnych ulikach sześcioramkowych wielkopolskich od Łysonia. Dopiero co przyjechały z pasieki tutaj, w to miejsce, gdzie była rodzina numer siedem. No, pogoda masakryczna, nie powinniśmy nic robić, ale no niestety matki przyszły w piątek i dzisiaj w sobotę musiałem to zrobić niestety, jaka by nie była pogoda, ale jakoś się udało. Eee, co dalej z ziołomiodem? Eee, pobrały, no ile to mogło być? cztery, cztery, pięć słoików gdzieś tej pokrzywy koncentratu. Ul numer siedem na pasiekę wywiozłem. A tu co zostało? Niedobitki. Odkład zrobiłem. Nie miałem już możliwości, żeby to nagrać, bo pogoda to było wszystko na szybko, na wariata i pokażę Wam przy następnych, jak tworzę odkład, bo jeszcze będę robił. Rodzinę numer siedem wywiozłem na pasiekę. Teraz pewnie stamtąd jakieś filmiki będę Wam więcej coś nagrywał. Tutaj Wam tylko wrzucę zdjęcie. To właśnie to zdjęcie. Tak to wygląda. No a tutaj zrobiliśmy odkładzik. Zostało, jest na pięciu ramkach. Zaraz tutaj ich podkarmimy ciastem. I tutaj przyjechały dwie z pasieki. I tutaj pszczółki by zrobiły jakiś oblocik, ale że jest zimno, to nic nie będą robić. Dobra, jeszcze od góry Wam pokażę, jak to wygląda, jak to otworzę i będę podawał ciasto. Dobra, tak na szybko. <coughs> Mamy dwa, cztery, pięć ramek. Jedna to jest węza, druga to jest pokarm, a trzy ramki są z czerwiem. E, tutaj dajemy ciasto. Tutaj mamy klateczkę z matką. Nie będę tego otwierać na razie. Ona jest zamknięta. Pszczoły muszą się z nią oswoić. E, z zapachem muszą też się zapoznać matki. I za kilka dni zrobimy, zobaczymy, jak się pszczoły zachowują, czy chcą tą matkę przyjąć, czy też nie. Jeżeli nie, to znaczy, że yy, co to znaczy, że nie chcą przyjąć? To znaczy, że na przykład zakitują tą klateczkę i wezmą, będą swoje mateczniki. Jeżeli jeszcze jest młody czerw, to będą próbować robić mateczniki i swoją, swoją matkę. No ale zobaczymy. Dobra, zamykam, bo jest pogoda jaka jest.